Witam serdecznie. Moim i Państwa gościem w studiu CW24 jest radny Rady Miasta Sławomir Bieńkowski. Witam serdecznie.
Witam Panią, witam Państwa.
Panie radny, refleksje po ostatniej sesji Rady Miasta pewnie się pojawiają, zwłaszcza że przebieg dość gwałtowny, dość dużo dyskusji z Państwa strony.
Jak każda sesja budżetowa, a była to sesja budżetowa dotycząca finansów miasta, no miała ona dosyć może burzliwy przebieg. Zgłaszaliśmy zastrzeżenia do budżetu. Jest to budżet na pewno w końcu realizujący podstawowe obowiązki miasta, czyli nastawiony na remont, utrzymanie dróg, ale także mający no, dużo minusów, bo co do pieniędzy wydanych na drogi, na komunikację, na to, co ma wpływ na codzienne życie włocławian, nie możemy mieć zastrzeżeń. Możemy mieć zastrzeżenia do pieniędzy, które są planowane <clears throat> na wydatki związane na przykład z budową stadionu miejskiego, gdzie kwota około 33 milionów zostaje przekazana, no, jakby nie patrzeć, w czasach kryzysowych na budowę stadionu. No, z tym no, niekoniecznie musimy się zgodzić.
Nawiązując tutaj właśnie do tych inwestycji, które są poniekąd jak ta skarbonka, która pochłania znaczne kwoty pieniędzy, czy coraz częściej padające stwierdzenie z ust krytyków włocławskiej sceny politycznej, że włocławianin biedniejszy to włocławianin pokorniejszy, faktycznie można odnieść do tego, co ostatnio w naszym mieście się dzieje? Czy te działania władz miejskich, które właśnie fundują tego typu inwestycje, które pochłaniają znaczne kwoty, można tutaj w ten sposób skomentować?
Częściowo muszę się z panią redaktor zgodzić. Ten proces zubożenia mieszkańców, a przez to pewnie przyjęcie też kontroli nad nimi, że będą spokojniejsi przez to, że będą bardziej ubodzy. No widać też na przykład w rosnącym wskaźniku bezrobocia, gdzie Włocławek jest przodującym miastem w Polsce pod tym względem niestety. A ten proces też ma odzwierciedlenie w postaci promowania na przykład hipermarketów, marketów, obiektów handlowych o dużej powierzchni, które częściowo mają duży wpływ na działanie lokalnych przedsiębiorstw handlowych, na działalność sklepów. Ogólnie takie miejsca jak markety, na co władze miasta pozwalają od wielu lat na ich budowę, powodują, że ludzie mają pracę, ale jest to praca no, przeważnie niezbyt wysoko płatna. W tym momencie to zubożenie postępuje. Jest to bardzo zła zasada, bo też osoba, której dochody nie są zbyt wysokie, ma mniejsze pole do realizacji swoich celów życiowych, do rozwijania się, do studiowania.
Jest pan jednym z nielicznych polityków w opozycji do rządzącego SLD, który w wyjątkowo rzeczowy i kompetentny sposób wykazuje niedociągnięcia i wady w zarządzaniu miastem. Zyskał pan sobie tym sympatię wielu mieszkańców miasta. Kosztuje to z pewnością pana wiele wysiłku i stresu. Wiele osób wiąże z tym nadzieję, że interes i dobro społeczeństwa będzie przez pana cały czas tutaj reprezentowane. Czy starczy panu sił, aby tych mieszkańców cały czas wspierać własną działalnością, tak jak czynił pan to dotychczas?
Dziękuję za tę pochwałę i też często się spotykam z pozytywnymi opiniami co do mojej pracy od mieszkańców miasta i to jest to, co mnie motywuje do dalszej pracy. Jeżeli chodzi o zniechęcanie się, tak, mam takie chwile zwątpienia, kiedy na przykład analizując jakąś sprawę, problem, często dochodzę do prostych wniosków, że bardzo często radni, bardzo często władze samorządowe realizują jakieś swoje, no widać, że prywatne cele, na przykład zgłaszając problem z ulicą, na której mają posesję, czy prowadzą jakąś inwestycję i robią to pod płaszczykiem dbania o interes społeczności. Nie myślą o innych ulicach, ale konkretnie pomyśleli o tym, co związane jest z ich interesem. Ale no powiedzmy, być może to jest przypadek. Ja uważam, że wszelkie działania, które by w jakikolwiek sposób sugerowały, że zgłaszanej przeze mnie interpelacji jest jakiś mój prywatny interes, są niedopuszczalne, bo jest to po prostu nieetyczne. Tak jak mówiłem, ta praca, największą motywacją do tej pracy i podniesieniu się po takiej chwili zwątpienia jest to, że mieszkańcy spotykają mnie na ulicy, czy znajomi, czy nieznajomi i mówią, że zrobiłem coś dobrego, tak? Że moja interwencja w danej sprawie przyniosła skutek. To jest dobre i to jest to, co napędza do dalszej pracy.
A wracając właśnie do pracy i związanych z tym wyzwaniami, ostatnie obrady sesji Rady Miasta, budżet, państwo uchyliliście się od głosowania.
Może nie dosłownie uchyliliśmy, my odmówiliśmy głosowania w sprawie budżetu, dlatego że odmówiono nam prawa głosu. W statucie miasta jest zapisane dokładnie w punkcie 55, że mamy prawo do ad vocem, czyli w chwili, kiedy prezydent odpowiedział na nasze zastrzeżenia do budżetu, nie tylko nasze, ale także innych radnych opozycyjnych, chcieliśmy i odpowiedział no, nie na temat częściowo. Częściowo było to zgodne z naszymi pytaniami, częściowo pominął je lub użył nieprawdziwych informacji. Chcieliśmy się do tego odnieść, mieliśmy do tego prawo zgodnie z statutem. Przewodniczący takiego prawa nam odmówił, łamiąc Demokratyczne zasady procesu głosowania na Radzie Miasta. Więc jeżeli cały proces przebiega niedemokratycznie, nie ma sensu go dalej prowadzić. Albo przestrzegamy prawa litera po literze, albo przestrzegamy go wybiórczo. Dlatego postanowiliśmy się nie brać udziału w tym głosowaniu. Niestety innej możliwości nie mieliśmy. Jeżeli prawo jest łamane, nie wolno tego tolerować.
Ostatnia sesja Rady Miasta to nie tylko dyskusja nad budżetem, ale również inne podnoszone kwestie. Jedną z nich jest likwidacja internatu przy Zespole Szkół Technicznych.
Tu przytoczyłbym uzasadnienie, które przedstawiła pani Elmajtach, czyli mam rozumieć, że jest zgodne też ze zdaniem pana prezydenta Pałuckiego, że uczniowie dzięki temu, że internat zostanie zlikwidowany, będą mieli z ulicy Mechaników, gdzie mają być przeniesieni, będą mieli dalej do szkoły, dokładnie mówię o odległości 3 km, że dzięki temu, że będą mieli dalej do szkoły, będą zdrowsi, dlatego że będą musieli dalej do szkoły dochodzić na piechotę. Mi to się kojarzy z taką zasadą utrudniania życia po prostu tym uczniom, studentom, bo dlaczego mamy im utrudniać? Mamy im ułatwiać życie w tym mieście, żeby oni chcieli się edukować w tym mieście, żeby chcieli zostać w tym mieście i żeby także potem nie chcieli wyemigrować po zakończeniu procesu edukacji. A jeżeli teraz tam dajemy już sygnał i to oficjalny na Radzie Miasta, od władz miasta, że zrobimy wam internat 3 km dalej, bo będziecie zdrowsi, a już będziecie dochodzili te 3 km do szkoły, no to jest kompletny absurd. Myślę, że poza oczywiście tym aspektem ekonomicznym, który był poruszany przez władze miasta, czyli że internat generuje wysokie koszty utrzymania jednego miejsca, to jest dobrze jednak, że ten internat jest w Śródmieściu, że jest bliżej szkół niż internat na ulicy Mechaników, że pozwala na bardziej komfortowe dotarcie tych uczniów z internatu do szkoły. To ten aspekt ekonomiczny nie do końca mnie przekonuje, dlatego że no nie możemy oszczędzać na młodzieży, na edukacji, na zapewnieniu dobrych warunków nauki uczniów. Kolejna sprawa jest taka, że internat na Mechaników po połączeniu, czy ewentualnej likwidacji internatu przy Ogniowej, znaczy Bursą czy Mechaników, ona praktycznie osiągnie próg nasycenia i będzie mało wolnych miejsc. Jeżeli Włocławek ma być miastem nowych możliwości, to myślę, że powinniśmy być nastawieni na to, żeby stworzyć więcej miejsc w internatach, żeby mieszkańcy przyległych gmin czy miast chcieli edukować się w naszym mieście, żeby mieli takie możliwości korzystania z internatu i żeby chcieli, żeby potem kojarzyli to miasto pozytywnie, a nie z tym, że do szkoły musieli 3 kilometry dochodzić na pieszo, co sugeruje pani dyrektor Wydziału Edukacji.
Skoro mowa właśnie o młodych ludziach, czy właśnie ta sprawa podniesiona na ostatniej sesji Rady Miasta nie jest troszkę wymierzona w to, że ci młodzi ludzie odpłyną z miasta? Przecież nierozłącznie z rozwojem miast kojarzone jest stworzenie takich warunków dla młodych ludzi, którzy własną ambicją i umiejętnościami pomogą zatrzymać proces starzenia się społeczeństwa włocławian. A tutaj mamy taką decyzję, a nie inną w związku z tym zamknięciem internatu przy ulicy Ogniowej.
Myślę, że jest to, tak jak mówiłem, sygnał, że rzucamy wam kłody pod nogi. Jesteście młodzi, energiczni, macie inne spojrzenie na świat niż <laughs> starsze pokolenie, ale utrudnimy wam. Będziecie mieli mniej miejsc w internacie, będziecie mieli dalej do szkoły, będzie może trudniej dostępne to miejsce w internacie, bo zmniejszy się pula wolnych pokoi w mieście. No ale to trudno jest przeanalizować to z punktu widzenia władz miasta, których średnia wieku jest około tam 60 lat mniej więcej. No i oni nie rozumieją, że młodzi to jest energia, że to właśnie młodzi kreują przyszłość naszego miasta. Zresztą oni też nie rozumieją potrzeb tych ludzi pod tym kątem, znaczy rozumieją mniej więcej sytuację Włocławka, bo już nie chcę wymieniać dokładnie, czyje dziecko, polecam to widzom. Władze naszego miasta już swoje dzieci dawno wyekspediowali do innych miast, zapewnili im edukację w innych miastach i ich dzieci nie mieszkają w tym mieście. Być może dlatego wynika ten problem, że nie rozumieją za bardzo potrzeb młodego pokolenia i nie widzą potrzeby, żeby to młode pokolenie chciało zostać w tym mieście. Młodzież to jest przyszłość i młodzieży trzeba zapewnić jak najlepsze warunki edukacji. Internaty są częścią tych dobrych warunków.
Skoro właśnie mowa o polityce wobec młodych osób, wystarczy wyjść na ulicę Włocławka, żeby zobaczyć, że rzeczywiście społeczeństwo naszego miasta coraz bardziej się starzeje. Młodych ludzi można szukać jak na lekarstwo. Czy to jest związane z tym, że po prostu jest taka tendencja, że młodzi ludzie wyjeżdżają na studia, potem wracają, ale w zasadzie do czego tutaj we Włocławku mają wracać? Kwestia jest tego chyba, żeby w jakiś sposób zatrzymać lub też zachęcić ich do powrotu.
Znaczy na pewno zapewnić im odpowiedni poziom edukacji w Włocławku, z czym no, jeżeli chodzi o edukację politechniczną, jest problem. Na pewno zachęcić do przybywania nowych, znaczy młodych ludzi z innych miast do Włocławka, tu się wiąże to z problemem internatu, a także Bo to, że ludzie młodzi pozostaną w tym mieście, czy przybędą do tego miasta, to jest kwestia tej energii, która jest kreatywna po prostu w porównaniu ze starszym pokoleniem, do którego ja też należę.
Oj nie, jeszcze chyba nie.
No, ale powiedzmy, ci młodzi jednak są już inaczej patrzą na świat, mają większą energię, mają większą kreatywność. A druga sprawa to, żeby nie wyjeżdżali z tego miasta, to niszczymy rodziny wielopokoleniowe, czyli na przykład ich rodzice zostają tutaj, widzą się z nimi tylko na święta, ten kontakt w pewnym momencie się zrywa, czy jest utrudniony. No już nie mówię o wychowaniu wnuków, czy no w każdym razie rodzina wielopokoleniowa, ten utrata kontaktu między pokoleniami jest destrukcyjna dla tkanki społecznej, dla społeczeństwa.
Z jednej strony właśnie coś takiego, z drugiej okazuje się, że Włocławek, który cały czas się rozrasta, liczba mieszkańców się nie zmienia, bądź też lekko maleje. Jak ten problem rozwiązać, żeby rzeczywiście tej młodej, świeżej krwi, pełnej ambicji, werwy, nowych, fajnych pomysłów przybywało?
No, trzeba się zapytać na przykład pana Gołębiewskiego z Kowala, gdzie Kowal zwiększył swoją ilość mieszkańców z 3000 do 3500, czyli jest postrzegany jako miejscowość, miasto, gdzie warto zamieszkać, gdzie warto się przeprowadzić. Zresztą bardzo dużo chyba też mieszkańców Włocławka się tam przeprowadziło. I to jest gmina, która ma jeden z najniższych dochodów na mieszkańca w Polsce. Z kolei Włocławek ma jeden z najwyższych dochodów na mieszkańca w Polsce i mamy sytuację odwrotną. Z poziomu 110-115 tysięcy spadamy do 100 tysięcy. Może warto by zaczerpnąć tych dobrych przykładów, jak ściągnąć mieszkańców nowych do miasta. Właśnie z mniejszej miejscowości Kowala, gdzie no jak przyjeżdżamy przez Kowal, widzimy, że jest dobrze zarządzane. No niestety w przypadku Włocławka ten potencjał w postaci przemysłu, w postaci energii mieszkańców nie został wykorzystany. W przypadku Włocławka widać, że jest to pewna degradacja, jeżeli chodzi o ilość mieszkańców, a w przypadku Kowala ten potencjał, niby patrząc tak od strony dochodów mizerny, został wykorzystany i ilość mieszkańców wzrosła o 500 osób z 3000 do 3,5.
No, statystyki bardzo dobre dla Kowala.
Czasami trzeba z pokorą schylić głowę i pójść po przykład do tych mniejszych nawet, a nie z dumą ją podnosić i patrzeć, jak coś obok upada.
Będziemy obserwować, jak to będzie się dalej rozwijało. Wracając do ostatniej sesji Rady Miasta, jeszcze jedna istotna kwestia została tam podniesiona. Pomysł, dopiero jako pomysł padł tam właśnie. Chodzi o to, by zasoby mieszkaniowe, jeżeli ktoś ma problem ze spłaceniem należności, mógł odpracować należność za czynsz. Co pan na to?
Jest to bardzo dobry pomysł, że pozwala mieszkańcom na podwyższenie standardu swojego mieszkania, a jednocześnie uzyskania swego rodzaju refundacji czy pomniejszenia należności czynszowych w zamian za wkład pracy, jaki dokonują, remontując ten swój lokal, w którym mieszkają, lokal komunalny. Miasto zyskuje lokal o wyższym standardzie, bo jest to nadal lokal miejski, a mieszkaniec ma jakieś formę rekompensaty za pracę, którą włożył w podwyższenie tego standardu. Połączonym krokiem jest coś, o czym rozmawialiśmy już z wiceprezydentem Wojciechowskim w lutym tego roku, czyli wpisy do Krajowego Rejestru Dłużników osób, które nie płacą należności czynszowych. Rozumiem ciężką sytuację tych osób, dlatego że często to nie z ich winy te należności powstały. Trudna sytuacja życiowa, wysokie bezrobocie we Włocławku. Nie zawsze były to jakieś tam zamierzone działania, żeby to zadłużenie powstało. Ale rozumiem też osoby, które płacą uczciwie czynsze za lokale komunalne. Miasto ma zadłużenie około 40 milionów w tych czynszach niepłaconych i ci uczciwi, którzy płacą, którzy ten czynsz co miesiąc odprowadzają, no niestety muszą pokrywać koszty tych, którzy ze względu na różną sytuację życiową czy finansową tych czynszy nie płacą. Miejmy nadzieję, że ta kwota tych 40 milionów dzięki tym działaniom będzie malała i miasto będzie coraz więcej tych pieniędzy z czynszy odzyskiwało, a dzięki temu też będzie miało coraz więcej pieniędzy na przykład na mieszkania komunalne, socjalne czy na inne inwestycje.
Moim i Państwa gościem w studiu CW24 był radny Rady Miasta z ramienia PO, Sławomir Bieńkowski. Dziękuję serdecznie.
Dziękuję pani redaktor, dziękuję państwu. Przy okazji chciałbym złożyć życzenia wszystkim mieszkańcom, wszystkiego najlepszego w nowym roku, aby wam się szczęściło, żebyście byli w dobrym zdrowiu, w dobrej kondycji finansowej i żeby ten rok następny, 2012, był dla was jak najbardziej udany. Dziękuję.
Dziękuję bardzo.